Cześć. Obraz, który widzicie teraz na ekranie, to nagranie historyczne. Tego akwarium już nie ma w takiej postaci. Ale zanim pokażę Wam na którymś z kolejnych filmów, jak wygląda teraz moje akwarium, od razu zaznaczam, że to nie jest rewolucja, a ewolucja. Powiem Wam, jakiego podłoża użyłem. Do tej pory, jak wiecie, moje akwaria były na ziemi ogrodowej. Popularne ziemniaki. Kiedyś, dawno, dawno temu miałem akwarium na piasku. No ono jakoś tam rosło z najprostszymi roślinami, no coś tam było, ale nie do końca byłem z niego zadowolony, więc już do piasku później nigdy nie wróciłem. Natomiast z ziemi byłem zadowolony i ziemniaki się u mnie sprawdzały. No to dlaczego zmiana? Dlaczego nowe akwarium nie będzie na ziemi ogrodowej? No bo zmiany są fajne. No bo czasami trzeba coś zmienić. No bo czasami trzeba sprawdzić, jak będzie nie na ziemi. Będą nowe tematy, będą nowe filmy. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać inne podłoże niż ziemia, ponieważ ziemię mam właściwie przerobioną. Fakt, każda ziemia może być inna i każda ziemia może nieść za sobą inne niespodzianki, ale ogólnie ziemię mam przerobioną, więc tym razem pójdziemy trochę w innym kierunku i nie będzie to ziemia ogrodowa, chociaż będzie mieszanka, nadal będzie mieszanka. Jak wiecie, ja raczej stosuję właśnie mieszanki, nie jakieś tam jednolite podłoże, bo ziemia również była mieszana czy z lawą, czy ze żwirem w niewielkich proporcjach, ze zdecydowaną przewagą ziemi, ale tym razem będzie to co innego. I już Wam pokazuję co. Będzie to podłoże firmy Seachem Fluorite Black i Fluorite zwykły. Zwykły, nazwijmy to. No skoro ten jest czarny, to tamten jest zwykły, nie? Takie to właśnie woreczki. Dlaczego to? Tak naprawdę nie wiem dlaczego. No, firma Seachem jest raczej znaną firmą na rynku, dobrą firmą, myślę. Ale jednocześnie jeśli chodzi o podłoża, no to jest, wydaje mi się, zdecydowanie mniej popularna niż większość takich tych, no, najpopularniejszych. Trochę masło maślane wyszło, no ale tak mi się wydaje. Wiecie, o co chodzi, nie? Najczęściej teraz jakieś Yokuchi albo jakieś tam inne podłoża. Natomiast Seachem wydaje mi się, że jest trochę mniej popularny. Tutaj jest właśnie ten, tam jest czarny, tutaj jest już ten brązowy, ten nazwijmy to zwykły. I teraz tak, jeżeli producent wprawdzie zapewnia, że to jest przepłukane, że można od razu do akwarium, że filtr zrobi resztę, no nie, nie wierzcie w to. O ile przy czarnym podłożu, przy wersji black, okej, dobra, jakoś tam faktycznie to nie było tragedii, tak tutaj tą wersję brązową koniecznie trzeba płukać. To jest tragedia. Jedno czy dwa płukania absolutnie nie wystarczy. To płuczemy. Nie pakujcie tego bezpośrednio do akwarium, bo będzie tragedia. Albo pozapychacie filtry, albo to będzie trwało całą wieczność. Jak najbardziej to podłoże musimy, moim zdaniem, powtórzę jeszcze raz, musimy wypłukać wersję brązową, bo jeżeli chodzi o czarną, ok, możemy zostawić, chociaż tam jedno przepłukanie nie zaszkodzi. Pokażę Wam za chwilę skład tego podłoża, bo ono się znacznie różni. Tutaj mamy wersję czarną i tutaj jest skład wersji czarnej. Jak ktoś chce, może sobie zatrzymać i poczytać. A tutaj mamy wersję brązową i skład wersji brązowej. Różnią się znacznie. No ale co będzie jeszcze? Lawa. Ja lubię lawę. Lubię lawę w akwarium. Uważam, że to jest bardzo dobre podłoże, czy bardzo dobra mieszanka do akwarium. Tutaj widzicie lawę taką drobną, między 2 a 4 mm i to jest tak bliżej 2,3 niż 2,4, tak szczerze mówiąc nawet, ale bardzo fajne. I też płuczemy. Też płuczemy, bo jest bardzo dużo takiego jakby piachu, miału takiego. No po co sobie syfić w akwarium, po co później czyścić, czy nie móc nawet doczyścić filtr, który no zrobi za nas w końcu tą robotę, no ale po prostu się pozatyka te gąbki, ta ceramika, to wszystko, no nie ma najmniejszego sensu. Uważam, że trzeba to wypłukać. Zresztą też nie jeden raz, tylko no w miarę tak konkretnie. No ja wam powiem, że ja płukałem każdą jakby taką wersję, każdą partię trzykrotnie, a i to woda nie była jeszcze czysta. Dalej, czarny żwirek. Taki zwykły, najzwyklejszy żwir, tylko że czarny. A tak naprawdę to on jest taki grafitowy, czy taki bardzo ciemnoszary. On nie jest taki całkiem czarny. No ale okej, no niech sobie będzie taki, też jest okej. I tutaj też jest gradacja tego żwirku 2-3 mm. On jest wilgotny, tak jakby już był rzeczywiście przepłukany i faktycznie był, no jak dotychczas z tych żwirków, które miałem, rzeczywiście najczystszy. Takie naprawdę jednokrotne, delikatne przepłukanie pod wodą w wiadrze wystarczyło, zupełnie wystarczyło. Można śmiało zaryzykować stwierdzenie, że ten żwir był po prostu czysty i faktycznie był wypłukany.
Także będzie jeszcze mieszanka takiego żwiru, ale będzie też mieszanka takiego żwiru. To jest zwykły rzeczny, tak zwany rzeczny żwir. Również tak około 3 mm, czyli tak te powiedzmy 2-4. I tutaj mamy zarówno taką gradację, jak i pod spodem będzie, za chwilę Wam pokażę, drobniejszy, taki 1 do 2 mm jedna paczuszka takiego drobniejszego. No mam pomysł, co z nim zrobić, zobaczymy, czy mi to wyjdzie. O, tutaj widzicie, jest druga paczka i kolejna to już jest ten drobniejszy właśnie. Nie jest to piach, bo piachu nie chciałem, ale jest to taki naprawdę drobny żwirek. I ten żwirek również jest czysty. To znaczy ten drobny i ten trochę grubszy rzeczywiście jest czysty. Jednokrotne płukanie załatwiło temat, więcej nie trzeba było tam nic płukać. Także oszczędność czasu jest. Tutaj jest lawa, taka już trochę grubsza lawa, taka powiedzmy wielkości no centymetr, dwa, takie bryłki. To jest lawa, którą kupiłem jakiś czas temu. Potrzebowałem do tamtego akwarium, potrzebowałem jako wkład do filtra na media filtracyjne zamiast ceramiki, czy właściwie oprócz ceramiki. No ja jestem, jak wiecie, zwolennikiem lawy w akwarium. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł i zarówno jako wkład do filtra, jak również bezpośrednio do podłoża. Może to jest za grube, ale mieszankę z tego, jeżeli się doda tylko, jak najbardziej może być. Super sprawa moim zdaniem lawa. Zresztą wrzuciłem o tym kiedyś filmik. Mamy teraz korzenie, a właściwie drewno, ogólnie drewno, bo niekoniecznie to musi być korzeń. To mogą być konary, mogą być jakieś tam gałęzie, mogą być po prostu kawałki drewna. U mnie drewno w akwarium musi być. Mam te dwa kawałki drewna, z które mi się bardzo podobają i które wykorzystam na pewno ponownie. Natomiast tutaj zastanowię się, czy coś z tego lub jeszcze czegoś innego, jak przyniosę na przykład z lasu, nie dobrać, nie dołożyć, czy nie zamienić z tamtym, no nie wiem, ale u mnie drewno w akwarium musi być, więc również na pewno w tym nowym będzie. No i kamienie. Kamienie, czy to do obciążenia właśnie tego drewna w akwarium, czy do przymocowania na przykład jakiegoś anubiasa, czy innej rośliny, czy gdzieś tak do uformowania dna, do jakby przytrzymania, żeby tam w tych wyższych, z tych wyższych fragmentów nie zjeżdżało do przodu tak, może nie tak szybko zjeżdżało do przodu, nie? Czyli gdzieś tam jakieś kamienie pewnie też wykorzystam. Zresztą każdy akwarysta zawsze jakieś tam kamienie w kartonie ma nazbierane, jakieś graty trzyma, więc pewnie tutaj też to wykorzystam. No to na razie tyle. Akwarium będzie właśnie na takim podłożu.